No siema, witam, kolejny odcinek Cyberpunka, by the way, Evelyn nie żyje. Nie tak chciałem rozpocząć ten odcinek, ale to jest pierwsza rzecz, która się wydarzyła, no sorry.
Witaj, V. Jefferson Perales.
Kto?
Jak pewnie wiesz, niedawno zmarł burmistrz Lucius Rhyne.
Tak, oczywiście wiem, a tak gwoli ścisłości kto?
No i co my tu mamy?
Co ty tu robisz?
To też mój mózg, nie?
Tym razem nie nagrywaj zbliżeń na dupy, jasne? Oczy na burmistrzu.
Cała ta sytuacja wydaje się...
<laughs> On nawet nic w ręce nie ma, let's go, pierwszy glitch odcinka.
Z tego co pamiętam, tutaj akurat pretekstem było odnotowanie spadku przestępczości w Night City.
Spadku?
Ryan ogłosił Pacifikę niezależnym terytorium. Tym samym zbrodnie tam popełniane przestały iść na rachunek miasta.
Ej, dobra, to mi daje pomysł, a co jakbyśmy ogłosili niezależnym terytorium Wejherowo? Dobra, zobaczymy, gdzie polecimy. O, ja się nie ruszyłem, to mnie samo zrzuciło.
Podejrzana aktywność w Heywood. Odbiór.
O, Panam do mnie napisała, ale sorry, jestem akurat w trakcie pościgu policyjnego. O, zablokowali drogę, wcześniej tego nie widziałem nigdy. Uuu, idealne parkowanie. No właśnie, Roach Race, zapomniałem już o tej grze, jakieś nagrody były do wygrania. Może na live'ie do tego siądę, bo planuję zrobić live'y z Cyberpunka. A gdzie mój samochód? Ukradli mi samochód! Oh my god! <laughs> Ja pierdzielę, jak to się czyta, to jest takie, taki cringe. O, Panam chce mnie odwiedzić. Dobra, teraz z tym policjantem szukamy informacji o śmierci tego całego Rhina.
To wygląda obiecująco. Ale podjechałbym jeszcze na ten targ.
Jaki targ?
Pracodawczyni Chorwata. Mówiłem ci. Nie odpuszczałbym tego tropu.
No sorry, mam randkę z Panam, są rzeczy ważne i ważniejsze.
Jak się czujesz?
Chujowo. Ale wymyśliłam.
Dobra, streszczaj się, na randkę idę. Siema Panam, włamałaś mi się do domu. No w sumie tak jak teraz myślę, w tym mieszkaniu poza tymi fabularnymi wydarzeniami z początku, to nie byłem wcale.
Chodź tu do mnie.
Fun fact, właśnie ten moment wykorzystałem na miniaturkę w poprzednim filmie, więc tak naprawdę miniaturka poprzedniego filmu jest z tego filmu. Panam, głowa ci przechodzi przez moje kolano. Można sobie potańczyć z Panam. Widzę, że Panam tańczy tak jak ja tańczę w rzeczywistości, czyli w sumie w ogóle. O, spociłem się po tym tańcu, pójdę się umyć. O, tego się nie spodziewałem. Jedyne co jeszcze można zrobić, to pójść spać.
Hey, you. You're finally awake.
Nie no, fajnie, że dodali coś takiego. Taka mała rzecz, ale jakoś tam nadaje, nie wiem czego, ale czegoś tam temu związkowi. Nie no, przynajmniej można robić coś więcej w tym growym związku. I jeszcze daje mi boosta do expa na godzinę. No to się teleportował. No, podoba mi się, że są znowu jakieś glitche w grze, przynajmniej mam na co narzekać.
Znaczy, że da się jakoś zdobyć stare bootlegi samuraja? Brzmi jak świetna okazja, żeby zostać twoim fanem.
Znajdę te nagranie i będę piszczeć jak napalona piętnastolatka za każdym razem, gdy się odezwiesz. Cieszysz się?
Tylko kurwa spróbuj.
Dobra, już jestem, sorry, byłem zajęty, rozmawiałem z Keanu Reevesem.
Ktoś wchodzi prosto pod...
Co? Placide do mnie pisze? Przecież go zabiłem. Za mną nic nie ma. Ktoś coś wie na ten temat, bo na szybko wyszukałem w necie i nie znalazłem żadnego potwierdzenia, czy to bug, czy to nie bug.
Racja. Straciliście przecież jednego z was, który nie pierdolił od rzeczy. Szkoda tylko, że pierdolił nieletnich.
To jakiś minecraftowy youtuber? Dobra, czas na przemoc.
Bill generalnie nie kłamie. Zab-
A tamten co, nie strzela? O, teraz się zdecydował coś zrobić. O, randomowy braindance. Co może pójść nie tak? Załóżmy go.
O kurwa. Wi! Żyjesz?
Ciekawe, czy to znowu Johnny Silverhand ratuje życie V.
Jest całkiem sztywny.
Po pierwsze, that's what she said, po drugie, czy ten gość nie wygląda trochę znajomo?
Chłopaki już go wynoszą. Oczywiście, że nikt nas nie zobaczy. Nie ma szans.
No nie ma szans, że ktokolwiek ich zobaczy, nie ma tu żadnych kamer. Moment, moment, moment. V wysyła Panam prezent pocztą w momencie, w którym Aldecaldos przelokowali swoją sekretną bazę. Specjalnie się przenieśli, żeby nikt ich nie znalazł, a V wysyła Panam paczkę. Wyobraźcie sobie takiego kuriera Amazonu, który podjeżdża do obozowiska nomadów, a oni wyjeżdżają tym wielkim czołgiem, który ukradliśmy w poprzednim odcinku. No, w każdym razie puściliśmy winnego wolno, bo tak, oczywiście, no, logiczne. Nie wiem, co w niej jest, ale jakoś tak od pierwszego wejrzenia po prostu jej nienawidzę. To chyba przez ten sposób mówienia taki, o, jestem lepszy od wszystkich i w ogóle. Ale super quest, pogadaliśmy z jakąś babką, a teraz po prostu idę za Judy.
Jak skończył się trzeci w historii występ samuraja?
Johnny, mój ekspercie, przyzywam cię. Potrzebuję szybkiego szkolenia z historii samuraja.
Odpaliłem gitarę, a potem roztrzaskałem ją o scenę. Tłum szalał.
No, czekam.
Sorry, akurat gadałem z Johnem Silverhandem.
Odpalił i roztrzaskał gitarę.
Pudło! <laughs> Coś czułem, że to będzie dobre.
Kurwa, Johnny, czemu mnie sabotujesz?
Bo to śmieszne, bo mi się nudzi, bo nie podoba mi się twój konformistyczny ryj.
Był pożar. Pamiętasz tych idiotów, którzy gasili go piwem?
Już prawie zapomniałem. Chodziła plota, że Johnny zapruszył ogień niedogaszonym petem.
Gówno prawda, to był pet Kerego. Ale oczywiście Johnny jest winien każdej zadymie.
Okej, mam możliwość zrobienia tego questa z Panam znowu, więc zobaczymy, czy będzie jakaś różnica, czy to cały czas będzie to samo. Okej, opcje dialogowe są takie same, więc całość pewnie też jest taka sama. Okej, dobra, generalnie jest jeszcze jeden quest z Riverem i tak w skrócie to jego siostrzeniec zaginął, no i ostatnio akurat znaleziono porywacza dzieci.
A ten chłopak na nagraniu miał na sobie jego buty.
A no tak, bo na świecie nie ma dwóch takich samych par butów.
Masz powodzenie u glin.
Koleś myśli, że będziesz na jego zawołanie.
Hej, River jest w porządku.
Jak na gliniarza?
Nie każdy glina to kutas, tak jak nie każdy rocker boy jest narcystycznym dupkiem.
No nie wiem, Vi. Znasz jakiegoś rockerboya, który nie jest dupkiem?
O. W sumie.
Dobra, zrobimy eksperyment, zobaczymy, co się stanie, jak samochód w niego uderzy. Eee, po prostu przenika przez niego.
Powiedz mi lepiej, gdzie teraz jedziemy.
Do Joss. Do matki Randy'ego. Joss myśli, że Randy po prostu zwiał z domu. Nie wspominaj jej na razie o porwaniu. Joss, poznaj Vi.
Siema.
No więc Vi, chodzi o Randy'ego?
No dobra, miałem nie mówić, to nie mówię.
Randy został porwany.
Miałeś nic nie mówić o porwaniu. To był twój pomysł dosłownie. What the fuck?
Wygląda na drogi sprzęt. Randy miał pieniądze?
Chyba żartujesz. Randy nie mógłby sobie pozwolić na taki sprzęt. To drogi komputer.
Czyli chłopak zaginął miesiąc temu i przez ten czas nikt nie przeszukał jego pokoju i nie znalazł komputera pod łóżkiem.
River! Powiedz mi, ale tak szczerze, znajdziesz go?
Dlaczego się na mnie patrzycie? Jego się pytasz. Nie, żeby coś, ale ten quest jest po prostu trochę nudny, zwłaszcza jak na odcinek, nie mam tam za bardzo co dać. No ale znaleźliśmy farmę, na której przetrzymywali tego chłopaka i ocaliliśmy go. O, Judy w końcu zadzwoniła.
Będzie też Majko.
Kto? A, to wkurwiająca. Dobra, już pamiętam. Więc korzystając z chwili przemocy w questie pobocznym trochę autopromocji. Jeżeli chcecie mieć wcześniejszy dostęp do filmów, to za pięć złotych miesięcznie możecie zostać wspierającym kanału. Jest to druga najniższa cena, jaką mogę ustawić. I też nie oszukujmy się, im więcej z YouTube'a będę zarabiał, tym więcej czasu na niego poświęcę, co za tym idzie, będzie więcej filmów i tym lepszej będą one jakości. Ale wracajmy do gry.
O!
O, wysadziłem swój samochód przypadkiem.
No dobra. Chwila prawdy. Co? Co to jest do cholery?
No jak to co? Brand sesji dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Impresja numer osiemnaście, olej na płótnie.
Wait, to nie jest ten obraz, z którym był glitch na nieskończone pieniądze na premierę?
To jest Roxanne. Pracuje w domu lalek najdłużej z nas wszystkich.
No siema.
Cześć. Słyszałam o twoich wyczynach w chmurach. Nigdy bardziej nie żałowałam wzięcia wolnego dnia.
Ale zdajesz sobie sprawę, że ja dosłownie wszystkich wtedy zabiłem? Chyba nie masz czego żałować.
Nigdy nie pozbędziesz się tego smrodu trupa. Ty się na tym znasz, prawda? Wiesz, czym to wywabić?
Za każdym razem jak ona otwiera usta, mam po prostu ochotę w nią strzelić. Dobra, generalnie Judy zaprojektowała taki chip, który wprowadza lalki w tryb masowego mordu. A teraz czas na demonstrację. Jakby dosłownie nigdy nie walczyłem wręcz w tej grze.
Orzesz!
No jakby ja opieram swój styl walki na broniach palnych, więc to nie jest jakoś specjalnie imponujące.
Zabicie paru łebków z ochrony niczego nie załatwi, Tigersi przyślą nowych. Trzeba zdjąć Hiromiego Sato.
Gdzie znajdziemy tego Hiromiego?
W jego apartamencie w megabloku H osiem. Mieszka na ostatnim piętrze, rzadko wystawia nos poza swoje szklane ściany. Ale ja znajdę sposób, żeby cię tam wprowadzić.
Jestem przekonany, że byłbym tam w stanie po prostu wejść, wszystkich zastrzelić i wyjść, ale okej. O, znowu dostaję zawału. I czas na zawał.
Hej, wszystko okej?
Dokładnie.
Jest już późno, to jesteś zmęczony. Możesz przespać się na kanapie.
Dzięki, Judy.
Nie ma sprawy. Czuj się jak u siebie.
Hey, you. You're finally awake.
O, zostawiła mi śniadanie. Panam nigdy czegoś takiego dla mnie nie zrobiła.
Co o niej myślisz?
Miła dziewczyna. Sześć na dziesięć.
Ale super ten quest poboczny. Znalazłem typa i teraz muszę go nieść do samochodu.
Witaj, Vi.
Jefferson?
Znów potrzebuję twojej pomocy. Sprawa prywatna.
Najgorszy detektyw z Night City znowu w akcji.
No dobra, fajnie się gada i w ogóle, ale jeszcze mi nie zapłaciłeś.
Pamiętam. Masz.
O, super, katana, dzięki. Nigdy jej nie użyję.
Uważaj na gangusów, czasem się tu kręcą.
O, zaufaj mi, to oni powinni uważać na mnie.
Muszę się podłączyć do panelu, tam po drugiej stronie. Zajmiesz się nimi?
Pewnie.
Uważaj!
Liczyłam, że narobisz mniej zamieszania po drodze.
Zawsze lubiłem kobiety, które potrafią docenić czyjeś starania. Ta jest wyjątkowo milutka.
Ja też jej nie lubię. Za bardzo się stara.
Bla, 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 teraz ona chce przejąć kontrolę nad chmurami, bla, bla, bla.
Patrz na moją twarz, widzisz? Przyjrzyj się. Widzisz, jak bardzo mnie to nie zaskoczyło?
Znam ta...
Wi, co ona odpierdala?
Chmury potrzebują zmiany kierownictwa.
Chwila. Majko, chyba trochę się zagalopowałaś.
Widzę, że nie wszystko macie dogadane.
No dobra, przemoc jest rozwiązaniem.
Nie jestem twoim workiem treningowym. Co ty sobie myślałeś? Wiesz, co się teraz stanie?
Wiem, co się stanie. Wyjdziesz stąd teraz i więcej nie wrócisz do chmur. Albo cię zabiję.
Widzę, że masz to wszystko rozplanowane, ale o jednym zapomniałeś. Ja też mam wszczep lalkowy.
<laughs> Uj, ja też mam szczep lalkowy. Jeden strzał i po niej. <laughs> O, miałem nadzieję, że będę mógł to zrobić. Ona była taka pewna siebie.
Ożeż kurwa. Zabiłeś ją.
No sorry, no nie moja wina, że była taka wkurwiająca. O, dobra, kolejny glitch będzie do filmu.
Jesteś tu nowa? Wydaje mi się, że ten gabinet należał wcześniej do takiego brzydkiego, spasionego typa.
To prawda, że wujek nie grzeszył urodą, ale hej, jak widać, przynajmniej łatwo go zapamiętać.
Miło cię znowu widzieć.
No siema. Dobra, generalnie to Jefferson zobaczył w domu jakiegoś typa w nocy i strzelił do niego, a potem zemdlał i obudził się w łóżku, ale rano ochrona nic nie znalazła i nic nie widziała. Więc mam zbadać tą całą sprawę i zobaczyć, o co chodzi.
Hmm, kampania. Człowiek nie ma czasu myśleć o jedzeniu, więc zamawia. To tutaj Jeff... Ale rzeczywiście, Jeff ostatnio nie je niczego innego.
I tu do niego strzelał.
Wydaje mi się, że coś się popsuło z dialogami, ale nie jestem pewny. I w woli ścisłości nie pomijam dialogów. No chyba że klawiatura randomowo wciska przyciski, ale raczej bym się połapał. Plakat wyborczy z pistoletem to jest najbardziej amerykańska rzecz, jaką mogę sobie wyobrazić. O, a co to za antena, która nadaje do jakiegoś czarnego wana w okolicy? E, to na pewno nic podejrzanego. O, ukryte drzwi. O, ukryte pomieszczenie szpiegowskie. A teraz idziemy sprawdzić tego wana.
Wi, może weźmiesz samochód. Wiesz, ten van w każdej chwili może odjechać.
O, super, dzięki za radę, nigdy bym na to nie wpadł.
Nie zgub ich, Wi.
Przecież jadę centralnie za nimi.
Możemy być na tropie jakiegoś spisku, mówię ci. To mogą być korporacyjni szpiecy albo chuj wie kto.
No dobra, jeszcze jeden montaż przemocy w tym odcinku. Dobra, więc generalnie okazało się, że tamci politycy są dosłownie przeprogramowywani.
Wi, masz jakieś wieści?
Ano mam wieści, generalnie to jesteście powoli zamieniani w marionetki. Czyli tak w sumie stajecie się prawdziwymi politykami. Generalnie babka teraz nie chce, żebyśmy mówili cokolwiek jej mężowi, bo mu wcześniej grozili i to by skutkowało jego śmiercią. Woli żyć jako marionetka.
Tak?
Nie ma żadnego znaczenia, co mu powiesz. Cokolwiek postanowisz, cokolwiek zrobisz, nic już nie zmienisz.
Co?
Wiemy, kim jesteś. Wiemy, czym jesteś. Wiemy, co chcesz osiągnąć.
Nawet ja nie wiem, co chcę osiągnąć, skąd wy macie wiedzieć?
Trudno, załatwię to po swojemu.
Czyli?
Najpierw wygram te cholerne wybory, a potem znajdę kutasa, dla którego nas szpiegowali. I jeśli był to Holt, znajdę wszystkie jego brudy i zakopię go pod nimi.
No to tak, tak, ty sobie to rób, no na pewno to zrobisz, a teraz proszę o pieniądze.
Moim zdaniem nie stoją za tym ludzie.
O, kosmici.
Haha. Jesteś za młody, żeby to pamiętać, ale kiedyś sporo mówiło się o zagrożeniu ze strony przyczajonych w cyberprzestrzeni S I.
No, czat G P T kontroluje cały świat. No dobra, więc to tyle, jeżeli chodzi o dzisiaj. Jutro planuję live'a, no nie wiem, czy zrobię go na sto procent, więc nic nie obiecuję, ale myślę, że będzie. I w następnym odcinku myślę, że wrócimy do głównej fabuły. No i oczywiście na sam koniec dziękuję wszystkim wspierającym: szefu Mikols dziewięć, M sześć, Patryk sześć Y, Piotr Bodzioch, Mati Matematyka, to chyba jakaś konkurencja Matemaxa. Czterech wspierających, znacznie więcej niż się spodziewałem przez te, ile to było, półtora tygodnia. No w każdym razie dziękuję bardzo za wspieranie, dziękuję bardzo za oglądanie i do widzenia.